Poranny gość Radia Zachód.
Marek Poniedziałek, dzień dobry Państwu. Dziś porannej rozmowy nie sposób rozpocząć od czegoś innego niż futbol. Czy pani zna się na futbolu? Pytam Olimpię Tomczyk-Iwko, wicewojewodę lubuską, przedstawicielkę Solidarnej Polski w Lubuskiem. Dzień dobry.
Dzień dobry, Lubuskie. Czy znam się na futbolu? To może trochę za dużo powiedziane, ale oczywiście jestem wiernym kibicem naszych zawsze, nieważne od dyscypliny.
A wie pani, co to spalony jest?
O, no i panie Marku, no tak od samego rana. <laughs> Na szczęście mamy Szczęsnego, może podsumuję tak, spuentuję tak. Na szczęście mamy Szczęsnego i chociaż przegraliśmy mecz, to dostaliśmy się do jednej ósmej finału. Złośliwi mówią, że wpełzliśmy tam, ale i tak się cieszą. Ale też, co mi się bardzo podobało, ta postawa właśnie Wojtka Szczęsnego, który pełen skromności i świadomości, z jaką drużyną graliśmy, powiedział, no to jest marzenie grać z takimi i może jeszcze trochę i będzie nam się udawało grać właśnie w tej lidze, ale zadanie zostało wykonane. No, Szczęsny był jak mur, jak ściana wczoraj.
Mi się podobały, wiele komentarzy kibiców się pojawiło, chyba taki najbardziej, który utkwił w mojej pamięci, że ten mecz był jak życie, bo czasem w życiu też tak jest, że staramy się, a nam nie wychodzi, a czasami nam wychodzi, chociaż wcale na to nie zasługujemy.
No właśnie, przegraliśmy, ale wygraliśmy.
Jaki wynik meczu Polska-Francja pani obstawia?
A, fajnie byłoby remis.
Remis. Fajnie byłoby remis. Zobaczymy w takim razie.
Zobaczymy. Trzymamy kciuki. Lepiej być dobrej myśli, bo po co być złej?
To tematy futbolowe zostawiamy. Na innym meczu teraz chciałbym się skupić. Taki mecz lubuski między samorządami a samorządem województwa lubuskiego trwa, między Urzędem Marszałkowskim a samorządami, samorządami skupionymi w ZIT-ie. Wciąż tutaj bez jakiegoś wyraźnego postępu.
Mhm.
Największe ośrodki, w których mieszka w Lubuskiem sześćdziesiąt kilka procent Lubuszan, no czują się pokrzywdzone decyzjami Urzędu Marszałkowskiego. Jak pani na to patrzy z perspektywy Urzędu Wojewódzkiego i z perspektywy lubuskiego polityka?
No niestety cały czas mamy spór na linii e, pani marszałek, na linii zarządu województwa i reszty województwa i samorządów i Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego. Dlaczego? Bo ja mam cały czas wrażenie, że w urzędzie, woje- w Urzędzie Marszałkowskim nie została odrobiona podstawowa lekcja. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. I to jest zawsze dla dobra mieszkańców ta zgoda. A ta niezgoda odbija się właśnie na mieszkańcach. I tutaj jeżeli e, zity są no, poniekąd trochę okradzione z pieniędzy dla obywateli, no to oczywiście to rzutuje na budżet całego województwa, więc słabo to wygląda, naprawdę słabo, tym bardziej, że były możliwości.
A do kogo należy pani zdaniem teraz kolejny krok, żeby tej budującej zgody mogliśmy być świadkami?
No ja niestety <laughs> nie widzę takich możliwości, bo tutaj zarząd województwa cały czas się posuwa w tą niebezpieczną stronę, cały czas wychodzi coś. Bo właściwie to mamy do czynienia z taką lawiną niejasności, afer i działania na szkodę województwa, bo pieniędzy jest dużo, ale one są, mam wrażenie, przeznaczone nie tam, gdzie powinny być.
Rodzina na swoim, niestety, tak to wygląda.
Sporo pani, sporo pani jeździ po Polsce, do Warszawy chyba najczęściej. Ja tak często w Warszawie nie jestem, dlatego chciałbym zapytać, jak lubuskie jest postrzegane z perspektywy stolicy, bo ten rok jakiś wydaje się dla naszego regionu wyjątkowo pechowy, wyjątkowo głośny w sensie wizerunkowym.
Wyjątkowo głośny, tak.
Mamy teraz kolejną sprawę, żeby nie powiedzieć aferę związaną z Wojewódzkim Urzędem Pracy. Komercyjna telewizja T V N i Gazeta Wyborcza tę sprawę nagłośniły.
Mhm.
Dyrektor został, nie wiem czy zdymisjonowany, w każdym razie już nie jest dyrektorem.
Tak.
Jak lubuskie się jawi z perspektywy Polski?
No nie wygląda to dobrze, bo jeżeli mam afera pogania kolejną aferę, mieliśmy do czynienia z seksem za pracę, z, momi, z mobbingiem, z handlem ludźmi teraz, tak? Bo to niestety są dosyć groźne zarzuty, poważne zarzuty. Ostatnio została też opublikowana lista płac i osób zatrudnionych w jednostkach podlegających zarządowi województwa. No to naprawdę cień, kładzie się cieniem na całe nasze województwo. Więc jeżeli cały czas jest o naszym województwo, województwie głośno, ale negatywnie, no to nie jest nic dobrego.
No ale ktoś powie, ale ktoś na tę listę płac powie, że no przecież wszystkie formacje polityczne działają tak samo. Prawo i Sprawiedliwość także spija jakieś benefity i działacze Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski z tego, że partia jest u władzy.
No oczywiście tak, tylko czy słyszymy o takich aferach, jaki, z jakimi mamy do czynienia przy Platformie Obywatelskiej i przy Polskim Stronnictwie Ludowym? No nie.
Solidarna Polska, Zbigniew Ziobro, człowiek na ustach opozycji, to jemu opozycja przypisuje to, że Polska wciąż nie otrzymała środków z Krajowego Planu Odbudowy, a tam jakiś przełom, przynajmniej według oficjalnych zapewnień się pojawił. Jesteśmy bliżej tych pieniędzy jako Polska. Czy rzeczywiście zgadza się pani z tym, że to Zbigniew Ziobro i reforma wymiaru sprawiedliwości forsowana przez niego są winne tego, że nie mamy wciąż pieniędzy z K P O?
Absolutnie to jest błędna diagnoza. Dlaczego? Dlatego, że cały czas um, polski rząd stosuje te same zasady, robi dokładnie to samo, a spodziewa się innych skutków. No niestety nie stosuje narzędzi, czyli weta unijnego. To jest jedno z narzędzi, do który, które mogą stosować wszystkie państwa członkowskie. To nie jest nic zdrożnego, żeby zastosować weto. To jest po prostu narzędzie do tego, żeby się nie zgadzać z pewną polityką. I z czym mamy do czynienia? Te w tym momencie chcą podwyższyć nam składkę. Chcą podwyższyć nam składkę, a nie dostaliśmy pieniędzy, więc płacimy cały czas kredyt, nie dostając tego kredytu. Więc mamy tak naprawdę z absurdem do czynienia i no nie jest prawdą, że to jest wina Solidarnej Polski. Tak naprawdę ta dyplomacja, ta polityka zagraniczna no, trochę nam kuleje, bo cały czas posuwamy się do tyłu. Krok za krokiem, ale do tyłu, idziemy na ugody. Te ugody widzimy przez nawet ostatnie dwa lata nic nie przynoszą.
Czyli co, powinniśmy mieć bardziej zdecydowane, twarde stanowisko?
Zdecydowanie tak. Ja powiem więcej. Ostatnio brałam udział w konferencji Patryka Jakiego. W ubiegły weekend była konferencja Zderzenie Kulturowe w Unii Europejskiej, mówiąca przede wszystkim o polskości, o przyszłości Polski w Unii Europejskiej, o tym, jak Unia będzie wyglądać, bo wiemy, że stoimy w przededniu jakiejś reformy, w którą stronę to pójdzie nie wiadomo, bo zachodnie państwa chcą, żeby to było jedno wielkie państwo europejskie. Państwa narodowe chcą, żeby to była Europa ojczyzn i oczywiście jesteśmy tutaj za tym postulatem, żebyśmy byli suwerennymi państwami w Unii Europejskiej jako takiej. Też ciekawe głosy na przykład ministra Szeremetiewa albo ministra Parysa, czyli czasy rządów Olszewskiego nam się kłaniają. Oni sami przyznają, polityka zagraniczna u nas kuleje. Dyplomacja nie polega na tym, żeby cały czas się cofać, bo tak naprawdę jak się cofamy, to oddajemy szablę opozycji. Opozycja na to czeka, że my się będziemy cały czas cofać, uginać i tym samym opozycja staje się silniejszą.
Spojrzała pani teraz na zachód, a ja bym chciał na chwilkę spojrzeć na wschód. Wojna na Ukrainie wciąż trwa. Niektórzy mówią, że jakoś chyba troszkę do tej wojny się jako społeczeństwo przyzwyczailiśmy.
Mhm.
Z drugiej strony eksperci mówią, że dynamika tej wojny pokazuje i to, co robi Władimir Putin na Ukrainie, bombardując strategiczne obiekty, że czeka nas w Polsce kolejna fala uchodźców. Czy województwo lubuskie jakoś na taki scenariusz się przygotowuje?
No cały czas jesteśmy gotowi na to i świadomi tego, że, że może tak się wydarzyć, chociaż na razie tak naprawdę żadnych sygnałów nie ma, większego ruchu na granicy nie ma, więc na razie, na razie możemy być spokojni, ale oczywiście również jesteśmy na to przygotowani. Jeżeli będzie taka potrzeba znów przyjąć uchodźców, to to zrobimy.
Jeszcze o Fundusz Sprawiedliwości chciałem zapytać, bo tu się odbyło też bardzo ciekawe spotkanie. Fundusz Sprawiedliwości, no to między innymi dzieło polityków Solidarnej Polski. Wiele organizacji działa, pozyskując środki z Funduszu Sprawiedliwości, działając na rzecz ofiar przestępstw i wypadków drogowych. Proszę więcej o spotkaniu powiedzieć, które się odbyło jakiś czas temu.
Mhm. Fundusz Sprawiedliwości jest w ogóle mm, należny, dysponentem Funduszu Sprawiedliwości jest Ministerstwo Sprawiedliwości, faktycznie. Jest to fundusz państwowy ukierunkowany na pomoc poszkodowanym przestępstwom, świadkom, na pomoc postpenitencjarną. I tak naprawdę niby o tym wszyscy wiemy, że są ośrodki pomagające ofiarom przemocy, ośrodki pomagające osobom, które trzeba readoptować społecznie, czyli na przykład byłym więźniom. Ale właściwie to nie ma takiej ogólnej wiedzy, gdzie takie ośrodki się znajdują. I faktycznie wczoraj w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim mieliśmy spotkanie Okręgowego Ośrodka Pokrzywdzonych Przestępstwem w Gorzowie Wielkopolskim, czyli jakby obejmującym północ województwa. Przed nami również będzie takie spotkanie na południu województwa. I o co chodziło? O to chodziło, żeby tak naprawdę zsieciować i uświadomić również służby, bo i policja, i straż pożarna, i kuratorzy, i prokuratorzy, i sędziowie muszą mieć wiedzę o tym, że takie ośrodki są, żeby wiedzieć, gdzie wysyłać ludzi, którzy tej pomocy potrzebują. I niestety, przynajmniej w naszym województwie długo było tak, że to nie było takie oczywiste, gdzie te ośrodki są. Ja na przykład w zeszłym roku w Zielonej Górze szukałam takiego ośrodka, bo znalazłam na liście ministerialnej, że, tako, że takowy jest. I byłam trochę zawiedziona, bo niby siedziba jest na Starym Rynku, w ratuszu, więc niby dobrze, tak, dokładnie, ale, ale nawet nie było tam żadnej informacji, że taki ośrodek tam się znajduje, że tam można przyjść po pomoc, więc naprawdę dużo szukania było.
W ratuszu.
Zależy nam na tym, żeby ludzie wiedzieli, gdzie są takie punkty i żeby mogli docierać, jeżeli ta pomoc jest de facto potrzebna.
To bardzo ciekawy temat i będziemy z pewnością wracać do niego i go nagłaśniać na antenie Polskiego Radia Zachód. Dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnę, wracając do początku naszej rozmowy, bezbramkowy remis pani typuje na niedzielę?
Tak.
Bezbramkowy remis. Zobaczymy, jak będzie.
Oby.
Olimpia Tomczyk-Iwko, wicewojewoda lubuski, działaczka, szefowa lubuskich struktur Solidarnej Polski. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i dobrej reszty dnia życzę.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.